Przeglądasz Otomoto i widzisz setki ofert aut z USA. Dzwonisz i każdy importer mówi co innego. Nic dziwnego, że można się w tym pogubić. Zostań do końca, wyjaśnimy, jak to działa. Wiele ofert w atrakcyjnych cenach to ceny startowe. Żeby kupić auto jak na zdjęciu, trzeba często zapłacić trochę więcej. My pokazujemy Ci dokładnie, jak wygląda rzeczywisty koszt całego procesu. Każde auto dokładnie weryfikujemy przed licytacją. Otrzymujesz od nas raport Carfax, pełną listę wyposażenia i informacje o sprzedawcy. Zanim przystąpimy do licytacji, przygotowujemy dla Ciebie szczegółowy kosztorys.
To Ty decydujesz, do jakiego limitu licytujemy samochód.
Najczęściej kupujemy auta z drobnymi defektami po to, by obniżyć cenę zakupu. Aby wziąć udział w aukcji, wystarczy podpisać umowę i wpłacić depozyt. Bez stresu. Jeśli zmienisz zdanie, pieniądze wracają w całości. Po wygranej aukcji zajmujemy się wszystkim: transportem i odprawą, aż po dostarczenie auta pod Twój adres wraz z dokumentami do rejestracji w kraju. W razie potrzeby podstawimy Twój samochód prosto do naprawy. Współpracujemy z zaufanymi warsztatami partnerskimi. Nasza oferta na Otomoto to tylko zalążek dostępności. Mamy dostęp do setek tysięcy samochodów w USA i Kanadzie. Zapraszamy na www.autofolwark.pl, a my przygotujemy listę dopasowanych ofert. Możesz również samodzielnie przeglądać oferty na stronie www.aukcje.autofolwark.pl.